Są takie chwile, kiedy patrzysz na kilka symboli i nagle twoje oczy zatrzymują się na jednym z nich. Nie wiesz dlaczego. Nie analizujesz kształtu, koloru ani kompozycji. Po prostu coś w tobie reaguje. Szybko, intuicyjnie, niemal tak, jakby symbol rozpoznał ciebie, a nie odwrotnie. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, zachęcam cię do subskrypcji, aby nie przegapić dalszej podróży, którą poprowadzi cię twoja własna intuicja. Bo to pierwsze poruszenie, ten impuls nie jest przypadkowy. To język twojej duszy. Symbole to niezwykły alfabet nieświadomości. Nie zwracają się do logicznego myślenia, lecz do głębszej części ciebie, tej, która wie bez słów, czuje bez wyjaśnień i rozpoznaje prawdę szybciej niż umysł potrafi ją nazwać. Carl Jung opisywał symbole jako nosicieli pamięci zbiorowej archetypowej mądrości, która płynie przez pokolenia. Dlatego bywa, że jeden prosty znak wywołuje w nas reakcję, której nie potrafimy zracjonalizować. On dotyka czegoś, co od dawna w nas istnieje. Kiedy spojrzałeś na cztery starożytne symbole, wcale nie prowadziłeś świadomego porównania. Nie ważyłeś opcji, nie zastanawiałeś się. Wystarczyła chwila. I ta chwila jest ważna. To sygnał, że twoja wewnętrzna energia chce się ujawnić, że pewna część duszy pragnie twojej uwagi właśnie teraz, w tym etapie życia. Każdy z czterech symboli reprezentuje inną moc. Głęboką percepcję, odwagę i działanie, uzdrawianie emocjonalne lub wizję i duchowy wgląd. Na razie nie będziemy ich analizować. Ważniejsze jest zrozumienie, że wybór nie wynika z estetyki. Wynika z rezonansu, z dopasowania, które pojawia się natychmiast, zanim pojawi się myśl. Twoja intuicja wiedziała pierwszy. Wybrała znak, który odzwierciedla to, co w tobie dojrzewa i chce się zamanifestować. Czasem wybieramy coś nie dlatego, że wygląda najładniej, ale dlatego, że aktywuje coś ukrytego w środku, coś, co czeka na przebudzenie. Symbole są jak drzwi. Jedne prowadzą w głąb, inne naprzód, jeszcze inne w stronę uzdrowienia lub inspiracji. Twój symbol to drzwi, które otworzyły się jako pierwsze. A w następnych rozdziałach wspólnie odkryjemy, co znajduje się po drugiej stronie, jaka moc twojej duszy postanowiła o sobie przypomnieć. Teraz, gdy fundament został położony, przejdziemy do pierwszego symbolu i energii, którą ujawnia. Energii głębi, jasności i cichej mądrości. Jeśli to pierwszy symbol, spiralny, skupiony, przyciągający wzrok do wewnątrz, natychmiast zwrócił twoją uwagę. Oznacza to, że twoja dusza nosi w sobie niezwykłą, subtelną moc. Jesteś osobą, która potrafi widzieć więcej niż inni. Nie dlatego, że szukasz ukrytych znaczeń, ale dlatego, że one same do ciebie przemawiają.
W twojej energii obecny jest archetyp poszukiwacza, tego, kto potrafi zajrzeć pod powierzchnię, kto odczytuje to, co niewypowiedziane i kto dostrzega prawdę w jej najczystszej formie. Twoją ukrytą mocą jest percepcja. Masz naturalną zdolność przeczuwania, wyczuwania, rozumienia sytuacji bez konieczności wypowiadania wielu słów. Ludzie mogą nie zdawać sobie sprawy, jak dogłębnie analizujesz otoczenie, ale odczuwają twoją jasność. Twoja obecność sprawia, że rzeczy stają się bardziej zrozumiałe, bardziej przejrzyste, bardziej realne. Jesteś jak lustro, w którym świat odbija się bez zniekształceń. W codziennym życiu objawia się to w wielu drobnych, ale znaczących sposobach. Zauważasz szczegóły, które większość ludzi pomija. Potrafisz przewidzieć, kiedy coś nie gra, nawet jeśli wszystko wygląda poprawnie. Wyczuwasz emocje, zanim zostaną wyrażone. Często podejmujesz właściwe decyzje oparte na intuicji, która nigdy nie jest przypadkowa. Jest twoją wewnętrzną mądrością. Ludzie przychodzą do ciebie po spokój, po zrozumienie, po perspektywę, która nie ocenia, a jedynie ujawnia. Nie musisz mówić dużo, wystarczy, że słuchasz. A w twoim słuchaniu jest coś kojącego, jakby świat przestawał na chwilę być chaotyczny, ale jak każda siła, również ta ma swoją stronę cienia. Gdy widzisz tak głęboko, możesz czasem zagubić się we własnych myślach. Przemyśliwać, analizować, rozbierać na części to, co inni już dawno zostawili w spokoju. Twoja wrażliwość może prowadzić do potrzeby izolacji. Nie dlatego, że nie lubisz ludzi, ale dlatego, że odczuwasz ich energię zbyt intensywnie. Symbol przypomina ci jednak o czymś bardzo ważnym. Twój dar nie jest ciężarem, to kompas. Prowadzi cię przez życie z precyzją, której inni często ci zazdroszczą. Dzięki niemu potrafisz rozpoznać prawdę, zanim inni ją dostrzegą. Potrafisz chronić siebie przed fałszem. Potrafisz kierować się autentycznością. Jesteś człowiekiem głębi, człowiekiem klarowności, człowiekiem, który widzi to, co ukryte. A teraz, kiedy zrozumieliśmy subtelną moc pierwszego symbolu, czas przejść do energii zupełnie odmiennej. Energii ruchu, odwagi i transformacji. Jeśli to drugi symbol, dynamiczny, otwarty, jakby przywołujący ruch, od razu cię przyciągnął, oznacza to, że twoja dusza nosi w sobie energię ognia. To nie jest ogień destrukcyjny, lecz ten, który przynosi odnowę, zmianę i siłę, by iść naprzód nawet wtedy, gdy inni zatrzymują się ze strachu. Masz w sobie naturalny impuls do działania, nie po to, by imponować, ale by żyć prawdziwie i zgodnie z własną wewnętrzną potrzebą rozwoju. Twoją ukrytą mocą jest odwaga. Nie ta, która krzyczy, ale ta, która jest cicha i niezłomna. Odwaga, która pojawia się w chwilach, gdy trzeba podjąć trudną decyzję, zostawić coś za sobą, postawić granice albo zacząć od nowa.
Nie zawsze czujesz się gotowy, ale mimo to działasz, a właśnie w tym tkwi twoja siła. Jesteś osobą, której energia porusza innych. Kiedy zaczynasz coś budować, inni czują, że mogą zrobić to samo. Kiedy mówisz prawdę, inspirujesz innych do szczerości. Kiedy podejmujesz ryzyko, otwierasz innym drzwi do odwagi. W twoim towarzystwie ludzie stają się bardziej sobą, ponieważ czują, że przy tobie nie muszą się bać zmian. Na co dzień twoja moc przejawia się w determinacji i w tym, że nie boisz się wyzwań. Gdy widzisz, że coś stoi w miejscu, twoja intuicja zaczyna pchać cię w stronę ruchu, jakby dusza mówiła ci: nie po to tu jesteś, żeby stać w miejscu. Dzięki temu potrafisz przerwać schematy, zakończyć to, co cię ogranicza i rozpocząć nowy etap z odwagą, która często zaskakuje nawet ciebie samego. Ta siła ma jednak swoją ciemniejszą stronę. Twoja gotowość do działania może czasem prowadzić do impulsywności. Możesz ruszyć zbyt szybko, zanim zdążysz zebrać wszystkie informacje. Możesz dawać z siebie więcej, niż jest zdrowo, ponieważ zatrzymanie się bywa dla ciebie trudniejsze niż zmęczenie. A gdy chodzi o emocje, czasem boisz się je pokazać, nie dlatego, że ich nie masz, ale dlatego, że ruch daje ci poczucie kontroli. Symbol przypomina ci jednak, że twoja energia transformacji jest darem. To dzięki niej zmieniasz swoje życie, ale też wpływasz na życie innych. Jesteś iskrą, która rozpala odwagę wokół siebie. Twoje działania tworzą przestrzeń, w której prawda i autentyczność mogą rozkwitać. A teraz, po tej intensywnej energii ognia i ruchu, przejdziemy do symbolu, który niesie ze sobą zupełnie inny rodzaj mocy, łagodnej, emocjonalnej i głęboko uzdrawiającej. Jeśli to trzeci symbol, delikatny, płynny, przypominający księżyc lub falę, natychmiast przyciągnął twoje spojrzenie, oznacza to, że nosisz w sobie niezwykłą zdolność uzdrawiania. Twoja obecność działa jak balsam. Jest w tobie miękkość, której inni często nie potrafią nazwać, ale którą bardzo wyraźnie czują. Nie musisz wiele mówić. Twoja energia uspokaja, porządkuje i przynosi ukojenie tam, gdzie emocje są splątane lub ciężkie. Twoją ukrytą mocą jest wrażliwość, która nie jest słabością, lecz mądrością serca. Masz naturalną intuicję emocjonalną. Wyczuwasz napięcia między ludźmi, zanim zostaną wypowiedziane. Potrafisz zrozumieć czyjś ból, nawet jeśli ta osoba próbuje go ukryć. W twojej obecności inni czują się bezpiecznie, jakby na chwilę mogli odłożyć wszystkie maski i po prostu być sobą.
W życiu codziennym przejawia się to w wielu subtelnych sposobach. Potrafisz załagodzić konflikt, zanim przybierze niepotrzebnie na sile. Umiesz słuchać tak, że ktoś zaczyna słyszeć samego siebie. Twoje słowa są delikatne, ale trafne. A twoje spojrzenie często mówi więcej niż całe zdania. Jesteś naturalnym mediatorem, choć nie zawsze zdajesz sobie z tego sprawę. Jesteś kotwicą w emocjonalnej burzy, pewnym, łagodnym punktem. Ale jak każda moc, również ta ma swoje cienie. Kiedy nosisz w sobie tyle empatii, możesz czasem chłonąć cudze emocje jak gąbka. Możesz czuć się przeciążony, wyczerpany, a nawet zagubiony w emocjach, które nie należą do ciebie. Bywa, że tak bardzo troszczysz się o innych, że zaniedbujesz własne potrzeby. Granice, których nie stawiasz, potrafią cię kosztować więcej, niż przyznajesz. Twój symbol przypomina ci jednak, że wrażliwość jest siłą, ale tylko wtedy, gdy dbasz również o siebie. Twoja energia ma moc uzdrawiania, lecz potrzebuje ochrony, by pozostać czysta i stabilna. Kiedy uczysz się mówić dość, teraz ja, to nie jest moje, twoja moc nie słabnie. Przeciwnie, staje się jeszcze silniejsza i bardziej świadoma. Jesteś jak spokojna woda. Potrafisz odbijać światło, ale także oczyszczać. Potrafisz ukoić, ale też pokazać prawdę, jeśli ktoś odważy się w ciebie spojrzeć. To, co w sobie niesiesz, jest darem, którego świat naprawdę potrzebuje. A teraz, po tej miękkiej, intuicyjnej energii, nadejdzie symbol całkowicie innego rodzaju. Symbol wizji, inspiracji i duchowej głębi, która potrafi oświetlić drogę nie tylko tobie, ale także innym. Jeśli to czwarty symbol, geometryczny, świetlisty, jakby pulsujący wewnętrzną energią, przyciągnął cię natychmiast, oznacza to, że w twojej duszy mieszka dar rzadki, wizja. Jesteś osobą, która nie tylko widzi to, co jest, ale również to, co może powstać. Twoje myśli wyprzedzają wydarzenia, twoje przeczucia często okazują się trafne, a twoja wyobraźnia tworzy przestrzenie, których inni jeszcze nie potrafią dostrzec. Ukryta moc tego symbolu to intuicja połączona z kreatywnością. Możesz łączyć pomysły, które dla większości ludzi wydają się kompletnie niepowiązane. Potrafisz zrozumieć sens sytuacji, zanim ta sytuacja stanie się oczywista. Często mówisz rzeczy, które inni doceniają dopiero po czasie, jakby twoja perspektywa wynikała z innego poziomu zrozumienia. Ludzie postrzegają cię jako osobę inspirującą, oryginalną, czasem nawet nieco tajemniczą.
Gdy dzielisz się swoimi myślami, dajesz innym poczucie, że świat jest większy niż im się wydaje, pełen możliwości i nieodkrytych dróg. Twoja wyobraźnia nie jest dziecinna ani oderwana od rzeczywistości. Jest narzędziem, które pozwala ci widzieć rozwiązania, zanim pojawi się problem, oraz piękno tam, gdzie inni widzą tylko chaos. Jednakże ta moc ma również swoją piętę Achillesa. Ponieważ żyjesz tak mocno w świecie idei, czasami trudno ci pozostać obecnym tu i teraz. Możesz czuć się niezrozumiany, jakby twoje myśli były zbyt szerokie, zbyt abstrakcyjne lub zbyt inne dla otoczenia. Bywa, że gubisz się w swoich wizjach albo skaczesz od pomysłu do pomysłu, nie wiedząc, gdzie zacząć. Twoja duchowa wrażliwość może sprawiać, że jesteś bardziej podatny na wahania nastroju lub nagłe przypływy inspiracji, które trudno ujarzmić. Symbol przypomina ci jednak, że twoja wizja nie jest problemem, jest przewodnikiem. Aby w pełni działała, potrzebujesz jedynie odrobiny ugruntowania. Kiedy dajesz swoim pomysłom konkretne kształty, kiedy zapisujesz je, rozwijasz, wprowadzasz w życie krok po kroku, twoja moc staje się nie tylko inspiracją, ale prawdziwą siłą transformacji. Twoja dusza widzi rzeczy, których inni nie widzą. I właśnie dlatego masz możliwość tworzyć, uczyć, prowadzić i oświetlać drogę tym, którzy szukają kierunku. Teraz, gdy zrozumieliśmy cztery różne energie symboli, głębię, odwagę, uzdrawianie i wizję, nadszedł czas, by połączyć je w całość. W ostatnim rozdziale odkryjemy, co twój wybór oznacza dla twojej ścieżki duchowej jako całości. Teraz, gdy poznałeś znaczenie symbolu, który natychmiast cię przyciągnął, warto spojrzeć szerzej, poza jeden wybór, poza jedno przesłanie. Twój symbol nie definiuje cię w całości. On jedynie wskazuje na tę część twojej duszy, która w tej chwili pragnie najbardziej zostać zauważona. Każdy człowiek ma w sobie wszystkie cztery moce. Głębię i jasność spojrzenia, odwagę działania, zdolność uzdrawiania i energię wizji. Jednak w różnych momentach życie aktywuje w nas inną część tej wewnętrznej układanki. To, że wybrałeś właśnie ten symbol, oznacza, że dana energia pragnie teraz wyjść na powierzchnię. Być może od dawna ją czułeś, ale nie dawałeś jej głosu. Może dopiero teraz dojrzewa do tego, by poprowadzić cię dalej. Twój wybór jest więc nie tylko odzwierciedleniem tego, kim jesteś, ale także tego, kim się stajesz. Jeśli wybrałeś symbol głębi, być może jesteś w okresie, w którym potrzebujesz zrozumieć siebie na nowo, znaleźć własną prawdę i przejrzeć iluzję. Jeśli przyciągnął cię symbol odwagi, twoja dusza może wzywać cię do działania, zmiany lub podjęcia decyzji, którą odkładałeś.
Jeśli poruszył cię symbol uzdrawiania, prawdopodobnie przechodzisz przez czas emocjonalnego oczyszczenia lub budowania bliższych relacji. A jeśli wybrałeś symbol wizji, być może twoja intuicja właśnie się otwiera, wskazując kierunki, których wcześniej nie dostrzegałeś. Każda z tych mocy jest cenna, każda pełni inną rolę. I żadna nie jest lepsza od pozostałych. Jesteś całością, a symbol pokazuje jeden z jej aktywnych fragmentów. W przyszłości możesz przyciągać inne symbole, ponieważ twoja energia również będzie się zmieniać. To naturalne, to oznaka dojrzewania, ruchu i rozwoju. Integracja czterech mocy polega na tym, że uczysz się płynąć razem z własną naturą, a nie przeciwko niej. Gdy pozwalasz swojej intuicji działać, gdy dbasz o emocje, gdy odważnie podejmujesz decyzje i gdy szukasz prawdy, twoja ścieżka staje się spójna, otwiera się, nabiera głębi. Twój symbol jest jak szept duszy, który mówi: ta część mnie jest gotowa do wzrostu, zaufaj temu. A kiedy zaczynasz podążać za tym szeptem, zmienia się nie tylko twoje spojrzenie, ale również sposób, w jaki przeżywasz życie. Zaczynasz widzieć sens tam, gdzie wcześniej widziałeś przypadek. Zaczynasz czuć kierunek tam, gdzie wcześniej była niepewność, bo w istocie symbole nie tylko pokazują ci, kim jesteś. One odsłaniają, kim możesz się stać.